Dobra, chodzimy dalej. Jest pozostałość po sierocińcu, czyli wanna malutka. Widać, że dla dzieci do kąpania. Tutaj ziomal idzie przejebany. Jesteśmy w jakimś głównym holu. Znalazłem klatkę schodową. Chłopaki poszli tam, to my idziemy sami tutaj. Zobaczyć, co tutaj jest. Jest jakieś kolejne pomieszczenie, ale powiem wam, że jak jestem tu sam, chociaż wiedzą, że chłopaki są blisko, to jestem taki niepewny. Jest taka, o, to jest jeszcze otwarte, to może ktoś wejść. Jest taka niepewność i nieufność co do tego, czy jakżebym się naoglądał, co tu się odpierdala w tym obiekcie. Ale póki co jest cisza. Idziemy na kolejne piętra.